4 grudnia 2019 roku w Centrum Medycznym Brandmed w Słubicach odbyło się polsko-niemieckie seminarium Razem dla zdrowia. Seminarium realizowane jest w ramach projektu Razem dla zdrowia w partnerstwie Niepublicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej Szpital imienia profesora Zbigniewa Religi w Słubicach sp. z o.o. W naszym materiale filmowym prezentujemy kilka wypowiedzi o współpracy transgranicznej w obszarze zdrowia oraz o konkretnych działaniach medycznych.
To projekt Szpitala Powiatowego w Słubicach wspólnie ze Stowarzyszeniem Niemieckim. W ramach tego projektu w pierwszej części jego realizacji odbył się piknik prozdrowotny na Placu Bohaterów w Słubicach. Natomiast druga część i zwieńczenie tego projektu to dzisiejsze sympozjum. Sympozjum w części ogólnej i później w części specjalistycznej dotyczącej chirurgii urazowo-ortopedycznej. Jeżeli chodzi o tą część ogólną, to chcemy jakby pokazać, co robimy w aspekcie transgranicznym i wreszcie co chcemy robić w aspekcie transgranicznym, czyli jakie wyzwania przed nami, ewentualnie jakie projekty. To dzisiejsze spotkanie służy po pierwsze wzajemnemu poznaniu się, po drugie wstępnej wymianie doświadczeń, może krótkiej analizie potencjału służby zdrowia w aspekcie transgranicznym, no i to też wreszcie nowe otwarcie po to, aby realizować wspólne projekty, choćby w nowym okresie programowania Unii Europejskiej 2021-2027.
Jest to projekt wspólny, Szpital i Polsko-Niemiecka Fundacja Współpracy w Medycynie, której jestem prezesem. Do tej pory jakby te działania, które ja wspierałam, czyli głównie poruszanie tematu medycyny ratunkowej i tematu możliwości leczenia się pacjentów po stronie niemieckiej w przypadku zagrożenia życia, którzy właściwie w tej chwili jeszcze nie mamy możliwości przewożenia tych pacjentów. Mówię tutaj o stricte przypadkach, kiedy jest bezpośrednie zagrożenie życia i pacjent nie ma możliwości, czy jakby tutaj na miejscu nie mamy możliwości tego pacjenta, pomocy temu pacjentowi. I w związku z tym dzisiaj po raz pierwszy taki wspólny projekt. Cieszę się bardzo, że doszło do tej sytuacji, że możemy i tutaj ogromne ukłony dla pana Łukasza Kaczmarka, bo on naprawdę mocno się w to zaangażował. Ja miałam nadzieję, że to kiedyś nastąpi i dzisiaj jest ten dzień, bardzo się cieszę. Mamy dzisiaj tutaj wielu lekarzy i osób z Polityki, i którzy tutaj lokalnej i też z ministerstwa i z Urzędu Marszałkowskiego, także cieszę się bardzo i liczę, że małymi krokami dojdziemy do optymalizacji tej współpracy, która w końcowej wersji będzie bardzo korzystna dla naszych pacjentów i dla mieszkańców tutaj pogranicza.
Szpital w Słubicach realizuje program związany z rehabilitacją narządów ruchu, który jest finansowany z Regionalnego Programu Operacyjnego. No, dowiedziałam się dzisiaj, że Brandmed bardzo ściśle współpracuje ze szpitalem w tym zakresie, bo jest jakby podwykonawcą świadczeń medycznych. Samorząd województwa lubuskiego w ubiegłym roku i w 2018 roku ogłaszał konkursy w zakresie rehabilitacji. Łączna kwota dotacji dla wszystkich podmiotów na terenie województwa lubuskiego wyniosła 15 milionów złotych. Jednym z beneficjentów jest właśnie szpital w Słubicach.
Jako Szpital Miejski Eisenhüttenstadt bardzo się cieszymy, że możemy uczestniczyć w tym polsko-niemieckim spotkaniu.
Wir freuen uns als städtische Krankenhaus Eisenhüttenstadt, dass wir die Gelegenheit haben, hier am Seminar teilnehmen zu können. Wir haben hier alte Bekannte getroffen, mit denen wir schon lange Zeit zusammenarbeiten in kleinen Projekten, haben neue Akteure auf dem deutsch-polnischen Gesundheitsmarkt kennengelernt, haben Kontakte geknüpft und werden diese in der nächsten Zeit weiter ausbauen, schauen, wo finden wir kleine, machbare, unterschiedliche Lösungen.
Spotkaliśmy tutaj starych znajomych, z którymi już od dawna współpracujemy. Poznaliśmy nowe podmioty na polskim i niemieckim rynku ochrony zdrowia. Myślimy, że uda się nawiązać nową współpracę. Cieszymy się na to, że w przyszłości będziemy mogli kontynuować działania.
Welche Richtung könnten es sein?
Jakie to mogą być kierunki? Z jednej strony kierunek z Niemiec do Polski.
Zum einen geht die Einrichtung von Deutschland nach Polen.
Jesteśmy tutaj w Centrum Medycznym Brandmed.
Wir befinden uns hier im Brandmed Gesundheitszentrum, Ärzte unseres Krankenhauses waren und sind hier tätig.
Lekarzy, którzy pracują w naszym szpitalu, byli również pracownikami Brandmedu.
Das sind Ärzte, die aus Polen kommen, in Deutschland arbeiten und mit ihrer Tätigkeit hier im Brandmed-Zentrum medizinische Know-how und Leistung den polnischen Patienten hier neu zur Verfügung stellen.
Możemy know-how, które zdobywają w szpitalu z niemieckimi pacjentami, z niemieckimi procedurami, wykorzystywać tutaj również do obsługi pacjentów na terenie Słubic, na terenie pogranicza. Myślę też, że istnieje możliwość zakupu przez nas pewnych świadczeń, pakietów świadczeń z Brandmedu, czy to w zakresie fizykoterapii, ergoterapii, czy terapii ruchowej.
Die Einrichtung vom Brandmed-Zentrum zu uns nach Eisenhüttenstadt bestimmte kleine Leistungspakete zu verkaufen, ergänzende Pakete zur medizinischen Kernkompetenz unseres Hauses. Das kann ergänzend Physiotherapie sein, das kann ergänzend Ergotherapie, Bewegungstherapie sein.
Będzie możliwość również, tak myślę, zakupu usług z Brandmedu do nas.
Ja reprezentuję oddział ortopedii i traumatologii narządu ruchu Szpitala Słubickiego. Nazywam się Wojciech Piechowicz. W naszym oddziale wykonujemy około 1000 zabiegów rocznie. Są to zabiegi zaopatrujące urazy w obrębie narządu ruchu, jak również deformacje narządu ruchu, jak również zmiany zwyrodnieniowo-wytwórcze stawów pod postacią protezoplastyk stawów biodrowych, kolanowych i stawu barkowego.
Wykonujemy również licznie, że tak powiem, zabiegi artroskopowe stawów, głównie stawu kolanowego, gdzie zaopatrujemy uszkodzenia wewnątrzstawowe chrząstki stawowej, łąkotek, czy też rekonstrukcję wykonujemy więzadeł śródstawowych. Również artroskopię stawu barkowego i skokowego. No, jesteśmy 24-łóżkowym oddziałem. Myślę, że ta ilość zabiegów no, jest godna chyba pochwalenia się nawet, bo no dosyć, że tak powiem, to świadczy o prężności tego oddziału i zakresu wykonywanych operacji i ilości zresztą.
Cieszymy się, że ochrona zdrowia i problemy, z którymi na co dzień borykają się pacjenci, niezmiennie stanowią żywy temat do dyskusji, w wyniku której zyskują właśnie ci ostatni. Centrum Medyczne Brandmed zaprasza do udziału w kolejnych wydarzeniach, zarówno naukowych, jak i rozrywkowych, o których będziemy informować Państwa na bieżąco.